Co tam u ciebie? Jak tam?
A dobrze. A u ciebie?
A właśnie u mnie trochę słabo. W ogóle jestem przerobiona. Cały czas tylko gotuję, prasuję, piorę.
No to samo. Jeszcze muszę sprzątać pokój dzieciakom.
Standardowo, nie?
A jak tam w pracy tam, no? A w ogóle często się tam macie, no. Często się, co wy tylko gadacie. No jasne, jasne, jasne się tam macie.
Posadziłaś mnie wprawdzie nie najgorzej, ale mięsa trzeba by było dawać sporzej.
Przed tobą widzę półmisków niemało, a mi się ledwo nalewki dostało.
Diabłu się godzi takowa biesiada.
Gościem czy świadkiem ja twego obiada?